Oto podcast Historia na naszych oczach, w którym opowiadam o różnych miejscach skrywających w sobie losy naszych przodków oraz ważne wydarzenia, które miały wpływ na to, jak dzisiaj żyjemy. Temat dzisiejszego odcinka podsunął mi mój tata, który w poszukiwaniu danych dotyczących naszych członków rodziny natknął się na informacje z czasów Powstania Styczniowego, a dokładniej wydarzeń, które miały miejsce w Cytadeli Aleksandrowskiej, znajdującej się niedaleko centrum Warszawy. Ta wiadomość mnie zainteresowała, więc postanowiłem zgłębić temat i to, co znalazłem, mnie zszokowało. Okazało się, że na terenie całego miasta znajdują się masywne fortyfikacje wtapiające się w krajobraz dzisiejszej infrastruktury. Niewielu warszawiaków zdaje sobie sprawę, że miejsca znajdujące się tuż obok nich lub nawet takie, które odwiedzają codziennie, na terenie których pracują, robią zakupy czy relaksują się, służyły kiedyś całkowicie innym celom. Chciałbym was zabrać właśnie do takich miejsc, znajdujących się na terenie dawnej twierdzy Warszawa. Choć w dzisiejszych czasach może to brzmieć trochę abstrakcyjnie, stolica naszego kraju była kiedyś ogromną bazą wojskową. W dziewiętnastym wieku Polska znajdowała się pod rozbiorami, a nasza stolica po zakończeniu wojen napoleońskich przeszła pod władanie Imperium Rosyjskiego. Znajdowała się ona w terenie przygranicznym, a jednocześnie pozostawała ostoją polskości i dążeń niepodległościowych, czego efektem były dwa powstania, które pochłonęły życia wielu ofiar. Z tego powodu imperium zdecydowało się na rozbudowę istniejącej Cytadeli Aleksandrowskiej i otaczających jej dzieł obronnych oraz na dodanie do zabudowy militarnej kompleksu fortyfikacji. Te budowle, oprócz chronienia jednego z największych miast Polski, miały także przypominać Polakom o tym, że już nie są wolnym narodem i że są pod kontrolą Rosjan. Tak powstały dwa tak zwane pierścienie fortów: zewnętrzny, który okalał miasto szerokim kołem po obu stronach Wisły, oraz wewnętrzny, znajdujący się tylko po zachodniej stronie. dwadzieścia dziewięć punktów na mapie miasta miało ogromny wpływ na jego strukturę i plan urbanistyczny oraz zahamowało rozwój terytorialny. Strategia wojskowa zmieniała się w kolejnych latach, co skutkowało decyzją o kasacji twierdzy na początku dwudziestego wieku, a następnie jej ponownym przywróceniu tuż przed wybuchem pierwszej wojny światowej. Jak na ironię, twierdza nie spełniła swojej głównej roli, a wojska rosyjskie opuściły miasto w tysiąc dziewięćset piętnastym roku, praktycznie bez walki, niszcząc uprzednio wiele obiektów infrastrukturalnych, w tym obiektów samej twierdzy. Forty były jeszcze wykorzystywane w celach militarnych podczas wojny polsko-bolszewickiej oraz kampanii wrześniowej tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, ale po zakończeniu drugiej wojny światowej przestały mieć znaczenie wojskowe, weszły do domeny cywilnej i rozpoczęły nowy etap życia. Teraz przedstawię swój osobisty ranking fortów pierścienia wewnętrznego Twierdzy Warszawa. Podczas oceny szczególnie przyglądałem się sposobowi, w jaki zagospodarowano te miejsca, jak wyróżniają się na tle dzisiejszego świata oraz jakie funkcje pełnią. Po wysłuchaniu tego odcinka serdecznie zapraszam do zwiedzenia tych obiektów, zobaczenia ich na własne oczy oraz zgłębienia ich historii. Zapraszam więc do słuchania.
Pozycja szósta. Fort Rakowiec. Fort, którego obecnie praktycznie nie ma. Przykład obiektu niemal całkowicie wchłoniętego przez zabudowę miejską. Ciekawe, ilu mieszkańców pobliskich osiedli zdaje sobie sprawę, że tereny zielone, które obserwują przez okna swoich mieszkań i które mijają codziennie w drodze do pracy lub szkoły, pełniło kiedyś funkcje militarne małego dzieła piechoty. Dzisiaj tereny dawnego fortu porasta tkanka miejska. Bloki, przedszkola, sklepy. W części niezabudowanej mamy teren rekreacyjny z placem zabaw, boiskiem i siłownią plenerową. Choć na pierwszy rzut oka próżno tu szukać pozostałości o charakterze wojskowym, to zorientowani odwiedzający bez trudu powinni skojarzyć zazielone pagórki z dawnymi wałami obronnymi, a krety wąwóz z otaczającą niegdyś fort fosą. A co bardziej wnikliwi będą nawet w stanie odszukać pozostałości wojskowych zabudowań, które dzisiaj są dosłownie wrośnięte w ziemię i tylko ich części wyrastają nad powierzchnię. Podsumowując, fort pełni dzisiaj głównie funkcje rekreacyjne. Nie jest to jednak atrakcja powodująca najazd warszawiaków z innych dzielnic, podobnie ograniczone ślady dawnych czasów nie przyciągają osób zainteresowanych historią. Pozycja piąta. Fort Wola, dawniej Fort W. Kolejny fort, którego praktycznie już nie ma. Podobnie jak w przypadku Rakowca, Fort Wola całkowicie przegrał z urbanizacją i tam, gdzie kiedyś znajdowały się wały ziemne, ceglane budowle i fosa, stoi centrum handlowe i parking. Pewnie tłumom klientów nawet nie przyszłoby do głowy, że teren ten kiedyś był wykorzystywany do celów militarnych, gdyby nie nazwa samego pasażu. Fort Wola, bo tak nazywa się to centrum, może i nie oddaje za dobrze ducha samego fortu, ale jest to miejsce, gdzie można przyjemnie spędzić około dwóch godzin. Oczywiście, można także wybrać inną z setek galerii handlowych, ale trzeba pamiętać, że jest to miejsce wyjątkowe, nie tylko ze względu na nazwę, ale też historię tego miejsca i wydarzenia z nią związane. Pozycja czwarta. Fort Piłsudskiego. Fort w zasadzie odebrany mieszkańcom, a przynajmniej ogromnej ich części. Realizacja zabudowy mieszkaniowej w obrębie fortu była możliwa dzięki kreatywnej interpretacji przepisów planistycznych, co pozwoliło inwestorom poprowadzić inwestycje w sposób odbiegający od pierwotnych założeń miejscowego planu zagospodarowania. W efekcie na terenie dawnego fortu powstały luksusowe apartamentowce, a część historycznych obiektów przekształcona na usługi o wysokim standardzie. Pod względem estetycznym całość została zaprojektowana z dużą dbałością o wpisanie nowej architektury w zabytkowy układ terenu.
Budynki są niskie, mają zielone dachy, a ich usytuowanie wykorzystuje przebieg dawnych wałów i fos. Dzięki temu współczesna zabudowa nie dominuje nad fortem, lecz harmonijnie koresponduje z jego militarną geometrią. Rewitalizację starych obiektów fortecznych również należy uznać za bardzo udaną. Odnowione ceglane elewacje, duże przeszklenia, surowe materiały i nastrojowe oświetlenie efektownie łączą historię z nowoczesnością. Fort Piłsudskiego naprawdę może służyć jako jedna z wizytówek europejskiej stolicy. Szkoda tylko, że znaczna jego część nie pełni funkcji publicznych i poza estetyką nie oferuje wiele samym mieszkańcom. Pozycja trzecia. Fort Szczęśliwice. Fort z ogromnym potencjałem, niestety obecnie w ogóle niewykorzystanym. Jeden z największych fortów całej twierdzy, z nadspodziewanie dobrze zachowanymi wałami, fosą i samą zabudową. Niestety mam ograniczone możliwości ich podziwiania, ponieważ miejsce dostępne jest w zasadzie tylko dla zdeterminowanych i odważnych pasjonatów. Teren jest zaniedbany, porośnięty dziką roślinnością i trudno dostępny. W takim stanie, naruszonym jedynie przez matkę naturę, mogą podziwiać go przede wszystkim mieszkańcy pobliskich osiedli, ale tylko z okien i balkonów swoich mieszkań. Jednak jak wspomniałem na początku, w forcie drzemie duży potencjał. Położony jest w bardzo atrakcyjnej lokalizacji, z dobrą komunikacją z centrum i innymi dzielnicami oraz obwodnicą Warszawy w bezpośrednim sąsiedztwie dużych centrów handlowych. Co ciekawe, w czasach międzywojennych planowano w tym miejscu zlokalizować stadion sportowy. Rozpoczęła się nawet jego budowa. Z projektu ostatecznie zrezygnowano na rzecz stadionu Legii. Pozostaje mieć nadzieję, że spółka, do której należy ten obiekt, zrealizuje swój pomysł na rewitalizację i przemieni go w przestrzeń dla mieszkańców stolicy, zachowując jednocześnie ducha starego fortu, nad czym powinien czuwać opiekujący się terenem konserwator zabytków. Pozycja druga. Fort Mokotów. Można powiedzieć, że to fort szczęśliwy. Po wybudowaniu wizytował go sam car Mikołaj drugi, nie dotknęła go akcja likwidacyjna twierdzy Warszawa, uniknął większych zniszczeń podczas obu wojen światowych, a w dwudziestym pierwszym wieku stał się przykładem modelowej wręcz adaptacji, idealnego połączenia przeszłości z teraźniejszością. Od okresu międzywojennego, związany z radiem, znajdowały się tu maszty nadawcze, a także produkowano nadajniki radiowe i telewizyjne, które są w użyciu nawet po dzień dzisiejszy.
Obecnie ukryte pośród roślinności, miejsce jest niemal jak enklawa historii i przyrody pośrodku energicznego i cały czas żywego miasta. Zabudowa forteczna nadal jest na swoim miejscu, ale została pięknie zrewitalizowana, bez uszczerbku na historycznym i militarnym charakterze. Mury, choć odnowione i wzmocnione, to nadal wyglądają na dziewiętnastowieczne. Dodano też nowe obiekty zbudowane w tym samym duchu architektonicznym. To wszystko wkomponowane w pierwotny układ wraz z wałami. Znajdziemy tam restauracje, sklepy, centra artystyczne i eventownie, a nawet biura zajmowane głównie przez startupy. Idealne miejsce na relaks lub na wspólne wyjście z przyjaciółmi. Historia tego obiektu pokazuje nam, że ponad stuletnia architektura nie zawsze potrzebuje przesadnej modernizacji. Jest możliwość unowocześnienia i efektywnego wykorzystania bez naruszenia ducha oraz atmosfery fortów. Dodatkowo inwestycje prywatne nie muszą kończyć się ograniczeniem dostępu dla mieszkańców, a wręcz przeciwnie. I nareszcie mój numer jeden. Fort Bema. Najlepiej zachowany obiekt pierścienia wewnętrznego, wizytówka dzielnicy Bemowo oraz miejsce, które każdy warszawiak musi odwiedzić. Do samej twierdzy można dostać się korzystając z paru mostów stojących nad fosą, w której nadal płynie woda. Wały ziemne prezentują się majestatycznie i można po nich spacerować, a z góry oglądać piękne widoki. Zabudowa na tym terenie składa się z paru budynków, które wyglądają jak żywcem wyciągnięte z postapokaliptycznego filmu. W środku są nieco zaniedbane, na ścianach widnieją graffiti, a na zewnątrz są porośnięte roślinnością. Taki opis może odciągnąć niektóre osoby od zwiedzania, ale ja osobiście myślę, że to miejsce jest idealnym przykładem artystycznego nieładu. Tak, jest to obiekt opuszczony i wymalowany przez artystów ulicznych, ale kiedy patrzę na ten widok, czuję, że widzę, jakby przeszłość i teraźniejszość tego terenu złączyły się w jedno. Moim zdaniem jest to idealny przykład adaptacji terenu o takim charakterze do potrzeb mieszkańców dużego miasta. Nie dokonano tu przesadnej modernizacji, a postanowiono po prostu wykorzystać zalety dobrze zachowanych struktur i architektury fortów i oddać go ludziom jako w pełni publiczny teren rekreacyjny. W efekcie naprawdę każdy znajdzie tu coś dla siebie. Dzieci mają dostępny naprawdę duży i nowoczesny plac zabaw z wieloma atrakcjami. Spacerowicze mogą wybrać jedną z dziesiątek tras, od wyłożonych kostką chodników przez ubite gruntowe trasy z dwóch stron fosy, po bardziej dzikie ścieżki pośród drzew i mniejszych lub większych pagórków. Teren ten to raj dla biegaczy i rowerzystów, dla których dostępne są niezliczone ilości tras. Zwłaszcza szlaki leśne i w pagórkowatym terenie sprawiają dużo frajdy. Zimą po opadach śniegu fortowe wały zamieniają się w ogromną ilość stoków o różnym poziomie trudności do zjeżdżania na sankach. Swoje trasy znajdą też amatorzy nart biegowych. W zewnętrznej części fortu sportowcy mogą też skorzystać z kilku pełnowymiarowych boisk do piłki nożnej, czy zapisać się na treningi bokserskie w klubie Legii, a także odwiedzić siedzibę Warszawskiego Stowarzyszenia Cyklistów. Pasjonaci historii i militariów mogą eksplorować forteczne zabudowania, wchodzić do środka dostępnych koszarów, czy zdobywać zamaskowane dachy dział strzelniczych, wspinając się na wysokie pagórki. Fosa otaczająca fort jest atrakcją sama w sobie, a oferowane przez nią rozrywki zmieniają się wraz z porami roku. Przez cały czas można korzystać ze wspomnianych już ścieżek spacerowych dookoła niej. Wiosną ma miejsce migracja i okres godowy traszek, także należy patrzeć pod nogi i bardzo uważać na te wspaniałe żaby. W czerwcu w mieszkającej tam kolonii pięknie ubarwionych kaczek rodzą się młode i możemy podziwiać spacerujące i pływające w szeregu puszyste kuleczki, którymi opiekują się ich matki. W wakacje istnieje możliwość darmowego wypożyczenia kajaków i podziwiania przyrody z poziomu wody. Jesienią znowu musimy uważać na migrujące traszki, a zimą przy sprzyjającej pogodzie fosa zamienia się w ogromne lodowisko dla każdego rodzaju łyżwiarzy oraz tych, którzy do ślizgania nie potrzebują łyżew. Od kilku lat fosa jest zarybiona, więc nie dziwi widok pasjonatów wędkarstwa w każdym wieku próbujących złapać swoją złotą rybkę. Po aktywnym spędzeniu czasu odwiedzający mogą znaleźć chwilę wytchnienia w jednej z kilku dostępnych restauracji. Niektóre z nich oferują muzykę na żywo oraz transmisję z wydarzeń sportowych. Można również urządzić piknik na jednej z polan czy pod przeznaczoną do tego wiatą. Podsumowując, Fort Bema to wspaniałe miejsce na spędzenie wolnego czasu dla wszystkich, niezależnie od wieku, stanu rodzinnego czy pory roku. Dostępne atrakcje spokojnie mogą wypełnić nawet cały dzień. Właśnie dlatego obiekt ten ląduje na pierwszym miejscu mojego rankingu fortów pierścienia wewnętrznego Twierdzy Warszawa. Nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić Was do Fortu Bema na weekend lub w ciągu tygodnia, od rana do wieczora. Na pewno nie pożałujecie. Forty warszawskie to jedne z najciekawszych, a jednocześnie najmniej oczywistych elementów miejskiego krajobrazu. Łączą przeszłość z teraźniejszością, a każdy z nich żyje inaczej. Od parków i ścieżek spacerowych przez miejsca kultury, centra rozrywki po ambitne inwestycje. Część wciąż czeka na swoje odrodzenie, a część w dawnej formie nie odrodzi się już nigdy. Dzisiaj przedstawiłem Wam obiekty pierścienia wewnętrznego, a to tylko mniejszy wycinek całej twierdzy. Nie mniej ciekawe są losy fortów zewnętrznych, których jest ponad dwa razy więcej. Jako zachętę podam przykład kapsuły, w której kosmos przemierzał pierwszy polski astronauta Mirosław Hermaszewski, a która to znajduje się obecnie na terenie jednego z fortów. Oczywiście nie możemy zapominać o centrum całej koncepcji, czyli Cytadeli Warszawskiej, wraz z otaczającymi ją dziełami obronnymi. Jej dzieje od powstania do teraźniejszości zasługują na co najmniej jeden osobny odcinek. Jeśli również uważacie temat zainteresujący, to proszę śledźcie moje dalsze poczynania, a przede wszystkim spróbujcie odkryć te miejsca samemu. A dzisiaj dziękuję za słuchanie, do usłyszenia.
Podcast powstał podczas warsztatów dla młodzieży, które zorganizowało Stołeczne Centrum Edukacji Kulturalnej, a poprowadziła Torba Reportera i Podcastera, czyli Katarzyna Błaszczyk i Hanna Bogoryja-Zakrzewska.